Jesteśmy w Starym Browarze. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam księgarnię Bookarest. Jest to jedno z najbardziej designerskich miejsc w Poznaniu. Oprócz kupienia dobrej książki możemy tu również coś zjeść i się napić. Dwunasty odcinek Lookera, czas zacząć. Witam.
Cześć, witam.
Bookarest to jedna z niewielu księgarni, gdzie oprócz kupienia książek możemy coś wypić i zjeść. Skąd pomysł na takie połączenie?
Pomysł to jest po części wytłumaczenie nazwy, bo tak naprawdę jedną ze znaczeń jest takie, że mamy book and rest, czyli książki i wypoczynek, a uważamy, że wypoczynek to najlepsze, co można zrobić, wypić kawę, zjeść jakiś rodzaj ciasta. No, staramy się też to urozmaicać. W chłodne dni mam różnego rodzaju napoje. Ostatnio takim hitem jest Fritz-Kola, Fritz-Limo, czyli ciekawe napoje, które przyszły do nas z Niemiec na naturalnych sokach. One rzeczywiście mają fajny smak, który idealnie pasuje do naszego miejsca. No i też ważny jest ten aspekt wizualny, bo rzeczywiście Fritz stawia mocno na to, żeby te butelki dobrze wyglądały. To świetnie pasuje do tego, jak wygląda nasze miejsce. No i w tym momencie rzeczywiście cieszy się dużą popularnością wśród naszych klientów.
Bookarest odwiedzają często ludzie szukający alternatywnych książek. Czy uważacie siebie za hipsterski lokal?
Hmm. E, hipsterski lokal to jest takie słowo wytrych w tym momencie. Tak na dobrą sprawę my, my nie staramy się tacy być zupełnie. My robimy to, co uważamy za ciekawe i interesujące. Wybieramy takie pozycje, za które możemy odpowiadać, które nam się podobają, a cieszy nas, jeżeli znajdą się ludzie, którzy też to lubią. Okazuje się, że to, co my lubimy, jest jakąś alternatywą, ale to nie jest tak, że my zakładamy, że tu ma być hipsterskie miejsce czy miejsce alternatywne, po prostu tacy ludzie do nas przychodzą. To nas cieszy oczywiście. Być może to jest wynik tego, jaki mamy tutaj księgozbiór, że dużo jest książek, które są związane ze sztuką, z fotografią, z architekturą. Dużo jest takich pozycji, które w innych księgarniach gdzieś giną na półkach, u nas są wypychane naprzód, staramy się je promować. I pewnie z tego powodu to miejsce staje się troszeczkę alternatywne.
Czyli sprzedajecie książki, ciasta, coś jeszcze macie w swojej ofercie?
Staramy się też wprowadzać różne rzeczy, które są jakoś związane z designem, jako że to nas bardzo interesuje. W związku z tym staramy się promować młodych projektantów, którzy dopiero zaczynają, zdarzają się u nas Jakieś projekty, które dopiero zostały stworzone przez osoby, które ukończyły uczelnie artystyczne, mają tutaj możliwość zaprezentowania tego, sprzedania, pokazania, wypromowania się trochę, a to też pasuje doskonale do naszego wnętrza i do tego, co tutaj robimy. Oprócz tego oczywiście staramy się też wprowadzać jakieś produkty bardziej znane, bardzo znane marki, jak na przykład kalendarze i notatniki Moleskine, które też jakoś idealnie wpasowują się w tą naszą ideę tego miejsca, czyli dobry design, dobra jakość produktu, no i coś, co nie jest może typowe dla wszystkich miejsc w Polsce, to nas troszeczkę odróżnia.
Organizujecie również spotkania autorskie i warsztaty. Co możesz o nich powiedzieć?
Spotkań jest bardzo dużo, staramy się ich robić przynajmniej dwa razy w miesiącu jakieś spotkania. Najczęściej to są spotkania związane z promocją jakichś konkretnych książek. Często inicjatywa wychodzi ze strony wydawnictw, czasami to jest tak, że my staramy się kogoś tutaj zapraszać. Są też większe wydarzenia, spotkania, które przyciągają naprawdę duże tłumy i wtedy pomocny jest nam w tym Stary Browar, który udostępnia swoje pomieszczenia. Flagowy produkt browaru i po części nasz, czyli warsztaty Fashion Writing, które odbywają się w ramach Art and Fashion Festival. I tak już od paru lat odbywają się u nas. Zawsze to jest bardzo miły dla nas okres. Przyjeżdżają młodzi ludzie, którzy zaczynają pisać o modzie, starają się dowiedzieć od Hani Rydlewskiej i Marcina Różyca, na czym to wszystko polega. I bardzo fajnie się obserwuje proces, który widzimy, jak oni to wszystko robią po kolei, jak budują pewne rzeczy. I to jest dla nas ciekawe. Już w piątek zapraszamy na kolejne spotkania, chociaż tego nie powiem, bo tak na dobrą sprawę mamy pewne plany, ale nie chcę ich jeszcze zdradzać. W przyszłym roku też planujemy oczywiście spotkania. To wszystko jest do znalezienia na naszym profilu facebookowym, który jest naszą główną tablicą informacyjną i tam ogłaszamy wszystkie najważniejsze wydarzenia, które się u nas dzieją.
I to niestety koniec naszego kolejnego odcinka. Nie zapomnijcie odwiedzić nas na naszej stronie. Cześć!